Po raz kolejny chcę zwrócić uwagę na to, co nazywam pewnym procesem upobożniania. Często nie dostrzegamy, że to jest sytuacja, w której Pan Jezus zachował się bardzo niesympatycznie, powiedzielibyśmy wręcz niekulturalnie. I zapraszałbym do tego, żebyśmy nie upoważniali naszej lektury Ewangelii. To jeżeli chcemy Go spotkać takim, jakim On jest, no to patrzmy otwartymi oczyma. I to jest okazja najpierw do tego, żeby podkreślić, zauważyć, że chrześcijaństwo ze swojej natury jest nonkonformistyczne. Pan Jezus zwraca uwagę, no głupcy, próbujecie zamydlić sobie i innym oczy. Obmywacie te kubki, misy i kielichy, co się da obmywacie, a wasze wnętrze jest pełne zdzierstwa. Czy wam się wydaje, że Stwórca tego nie widzi? Stwórca, który stworzył i jedno, i drugie? Bo życie duchowe to umiejętność zajęcia się wnętrzem, nie zewnętrzem. I żeby dobrze usłyszeć tą Ewangelię, właśnie to głupcy, to nie możemy tego potraktować jak inwektywy, tylko jako zwrócenie uwagi na pewien problem natury ludzkiej. Tak zwyczajnie, potrafimy być tacy głupi, wszyscy, ja pierwszy, potrafię być taki głupi, że stwarzam pozory, że jestem zrównoważonym, ułożonym, porządnym mnichem, któremu nic nie można zarzucić i w ogóle. I popatrz bardzo uczciwie na swoje wnętrze i zobacz, jak głupi jesteś. Zobacz, jak głupi jesteś. Jak głupi bywasz. Ostatecznie skłonny zgodzić się na to, że jest gorszym poetą, murarzem, lekarzem. Nawet gotowi jesteśmy ostatecznie zgodzić się, że jesteśmy gorszymi kochankami. Ale żeby ktoś z nas był gotowy powiedzieć, że jest głupszy od kogoś, o ne, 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 ne. I cytując kogoś innego, Anatola France'a, mówił tak. Człowiek głupi jest znacznie bardziej niebezpieczny niż człowiek zły. Dlaczego? Ponieważ człowiek zły czasami odpoczywa, podczas gdy głupiec nigdy.